Witam na moim kanale, witam wszystkie byki. To jest dla Was czytanie na maj 2018. Zobaczymy, co będzie się działo. Jeśli ktoś jest zainteresowany prywatnym czytaniem, można do mnie pisać pod adres mailowy, <clears throat> który tutaj się wyświetla. Zachęcam też Was do subskrypcji, ponieważ się okazuje, że dużo osób w ogóle nie subskrybuje. A właśnie subskrybując i jeśli naciśniecie ten dzwoneczek, to będziecie dostawać maila kiedy się pojawi jakiś film na kanale, także jest to bardzo wygodne, zachęcam, nie trzeba wtedy szukać, <laughs> prawda, kiedy się film pokaże. Okej, zobaczmy. Byki, maj 2018. Byki, maj 2018. Okej. Cesarz wypadł już. Dobrze. <clears throat> Twoja sytuacja, karta cesarza. Co przeszkadza bądź pomaga? Królowa kijów. Jaki jest powód tej sytuacji? 7 kijów. Co było w przeszłości? Czwórka mieczy, czwórka pentakli. Do czego ty dążysz? Mag. Najbliższa przyszłość. Paź kijów. Ty w tej sytuacji. Piątka kijów. Piątka mieczy. Dookoła ciebie. Dwójka pentakli. Czego nie widać? Rycerz kijów. I potencjalny wynik tej sytuacji. Cesarzowa. Zobaczmy, co jest pod spodem. Szóstka mieczy.
Okej. W ogóle od razu takie odczucie moje, że jest dużo tej czerwieni i żółci, że jest gorąco i zwłaszcza, prawda, tak, to co jakby jest na górze, tak? Gorące energie. I właśnie mamy te wszystkie znaki ogniste i chciałoby się powiedzieć, że mam całą rodzinę tutaj znaku barana. <laughs> I mam wrażenie, że chodzi o jakąś sprawę, o którą myślę uparcie walczysz i masz na nią zupełnie swój pomysł do zrobienia. I myślę, że będziesz dążył do tego, co chcesz i jest tutaj zdecydowanie jakiś progres. Jakby wszystko dotyczy tego, żeby się przesunąć gdzieś, żeby coś zwyciężyć, czegoś dokonać, jakby gdzieś się przenieść w jakąś lepsze przestrzenie. To może być nowa praca, może być to również podróż, ale mam wrażenie, że to chodzi raczej o propozycję albo przenieść się w coś, co jest w ogóle jakby spokojniejsze, bo tu jest dużo takiej płomienistej energii i mam wrażenie, że masz jakiś pomysł na zrobienie czegoś. Wydawałoby się, że chodzi tutaj raczej o jakąś sytuację zawodową. Możesz mieć pomysł na zarządzanie jakimś projektem albo po prostu dokonanie czegoś po swojemu. I jakby no, <laughs> jest tutaj dużo takiej upartości i dążenia do celu i kreatywności. I jakby główna karta sytuacji mamy tego cesarza. No, cesarz może oznaczać osobę spod znaku barana bądź koziorożca. Ale ja mam wrażenie, że tu sprawa dotyczy jakiegoś poważnego planu, jakiejś poważnej decyzji, poczucia własnej wartości. Jest to karta szefa, jest to karta podejmowania naprawdę ważnych decyzji. No i mamy tego cesarza i cesarzową, tak? To jest para. Jeśli chodzi o miłość, jakby, no to tu możesz po prostu, może ktoś ci się bardzo tu podobać. I no, wydaje się, że dostajesz na koniec albo znajdujesz to, czego tak naprawdę chcesz. Ale zobaczmy po kolei, bo po drodze też są takie karty <laughs> właśnie takiego upartego byka. No ale tak, ten cesarz mówi o bardzo stabilnej pozycji, o tym, że wiesz, czego chcesz, wiesz, co budujesz, widzisz tą przyszłość, o podejmowaniu poważnych kroków, poważnych decyzji dotyczącej kariery, czy właśnie jeśli szukasz partnera, No to albo spotkałeś i tutaj cała sytuacja dotyczy tego partnera, albo ty właśnie kogoś podrywasz, tak? I dokładnie wiesz, czego potrzebujesz. Bo jakby to, do czego ty dążysz, no mamy tego maga. I jakby tu może być również mowa o jednej i tej samej osobie. Albo nie możesz się zdecydować na jedną osobę, tak? Bo no, <laughs> jakby można by, jeżeli to są dwie osoby, no to każda z nich jest jakby, no, atrakcyjna. Ale mam wrażenie, że chodzi tutaj głównie o to, żeby komuś zaimponować. I tak jakby na podłożu i takim uczuciowym chcemy komuś zaimponować i na podłożu zawodowym, bo również jakby tutaj sytuacja by się pasowała zawodowo, tak? Chodzi o to, że znamy swoją wartość i chcemy ją pokazać. I ten mag właśnie, to czego ty chcesz, no to jest taki właśnie czarodziej. Myślę, że ty dokładnie wiesz, czego chcesz, jak masz to osiągnąć i chciałbyś zacząć działać już tak naprawdę, tak? I mam wrażenie, że jakby podstawy całej tej sytuacji jest to, że jesteś naprawdę zdeterminowany. Bo ta siódemka kijów mówi o tym, że to jest karta uparcia, karta gracza. Te dwie w ogóle karty trochę pokazują również takiego właśnie takiego gracza, takiego playboya, tak, który ma świetną charyzmę, ale jakby rozgrywa partię, tak, z kilkoma osobami. Zobaczmy, on się nie tutaj, on się broni przeciwko wszystkim, tak? To jest tak jakby, to jest trochę taka zabawa, bo to wszystko dzieje się z uśmiechem na twarzy, tak? Pokonuję tą konkurencję, nie jedną, ale wiele i robię to dobrze. I to jest możliwość takiego jakby zmierzenia się. No i karta też mówi o wielkiej upartości, o potrzebie takiej adrenaliny, potrzebie właśnie zmierzenia się z sytuacją. I w ogóle chodzi tu o jakiś progres, bo ty chcesz już działać, jesteś zdeterminowany, masz plan po prostu na całą w ogóle przyszłość. <laughs> Jakby już sobie wszystko poukładałeś i chcesz zacząć działać. Bo mam wrażenie, że może w przyszłości była jakaś restrykcja, bądź potrzeba jakiejś właśnie oszczędności, albo jakiejś takiej wstrzemięźliwości, trochę jakby wycofania, trochę takiego samolubnego myślenia o sobie, ale na zasadzie takiej, że ja mam za mało, więc muszę myśleć o sobie, tak? A teraz jednak jest poczucie takiej ekspansji, bądź podjęcia nowej pracy, bądź chcesz tak jakby tu, nie do końca jesteś pewien, czy chciałbyś wziąć jakby wyższe stanowisko, no bo będzie się to wiązać jakby z większą ilością pracy, tak? A tutaj jakby chcesz przejąć całe dowodzenie, tak?
No i ta kreatywność tutaj jest. I masz na to dużo siły i pomysłu, i wigoru, i jakby no karta mówi, że po prostu mam wrażenie, w ogóle cała ta, mam wrażenie, że chcesz bardzo komuś zaimponować i chcesz podjąć to wyzwanie, aż wręcz potrzebujesz, żeby dostać szansę jakby zrealizowania się w tym. Dużo takiej gorącej energii, dużo takiego entuzjazmu, pewności siebie, tej czerwieni i żółci, takie mocne słoneczne kolory, gorące aż. Także, no i <laughs> właśnie ta królowa kijów tutaj. Że aż może to być za mocno, za bardzo tak właśnie na siłę i do tego, żeby dążyć do celu. No i tutaj dochodzimy do tej karty, która mówi, jak ty widzisz tą sytuację. No i sytuacja jest piątka mieczy. Piątka mieczy nie jest fajną energią, bo ona mówi, że chcemy zwyciężyć. To jest taka zwycięstwo, taki wyścig szczurów <laughs> trochę. Właśnie. Zwycięstwo dla zwycięstwa, zwycięstwo dla chwały, nie już dla samej tej nagrody, tylko po to, żeby udowodnić, po to, żeby pokonać przeciwnika, żeby pokazać, tak? Jest to poczucie twojej wyższości i rzeczywiście masz te talenty i masz ten zapał, ale jakby widzisz sytuację tak, jakbyś musiał pokonać kogoś, żeby zdobyć to, co chcesz. Już nawet nie chodzi o zdobycie, tylko chodzi o pokonanie. Właśnie, to jest cała kwintesencja tej piątki. Znaczy, że tu nie ma dialogu, tylko po prostu idziemy po co, co nam się należy. Oczywiście w naszych oczach, co nam się należy, tak? I zdecydowanie jakby te dwie karty pokazują, że jest właśnie chęć tego sprawdzenia się tutaj. No i może być to trochę za bardzo, tak? Aczkolwiek na końcu dostajesz to, co chcesz, bo kończymy kartę piękną cesarzową, która jest dopełnieniem tego cesarza, czyli tak jakby to, czego szukał cesarz, to dostał to na koniec, tak? Także to, czego mu brakuje, bo cesarz ma bardzo dużo, ale jakby potrzebuje tej drugiej połówki cesarzowej, tak? No i jeśli mówimy tutaj o jakimś romansie, no to jest bardzo silna potrzeba zaimponowania komuś, aż może być trochę za bardzo, aż możemy przedobrzyć tą sytuację, tak? Albo mamy wrażenie, że na przykład naszym partnerem interesują się inne osoby i po prostu jest potrzeba pokonania tych przeciwników, tak? Natomiast to jest tylko twoje odczucie, bo jakby Może rzeczywiście coś tutaj się jakby rozgrywać pomiędzy dwiema osobami, pomiędzy większą ilością osób, albo ktoś nie może się tutaj zdecydować, jeżeli to jest ten cesarz, no to on ma jakby dwie opcje tutaj i nie wie, czy tą, czy tą, i tak jakby żongluje trochę tą, trochę tą. Ale, prawda, to jest to, co ci siedzi w głowie, ten symbol nieskończoności, ta żonglerka, prawda? A ty chcesz wyczarować sobie przyszłość taką, jaką chcesz. Więc może tak być, tylko właśnie tu wydaje się, że jakby <laughs> przychodzi mi na myśl w ogóle takie porównanie, że ty właśnie chcesz z buta kogoś tutaj zdjąć, <laughs> zamiast po prostu powiedzieć, przepraszam, ja bym chciała przejść, tak? Tego typu właśnie sytuacja. Więc, bo no jest ta królowa, która jest bardzo sexy i płomienista. I no jakby podobna energia w tym sensie, że ta królowa kijów ma bardzo dużo poczucia własnej wartości. Ona jest po prostu świetna. To jest taka gwiazda, która błyszczy, która jest widoczna, która jest energiczna. I znowu ta energia tutaj panuje. Tylko tak, to czego nie widzimy, to właściwie to, że mamy tego rycerza kijów. Mam wrażenie, że coś już jakby się zaczęło, czego tutaj nie widać, bo mamy tą parę. I zobaczmy, rycerz walczy dla swojej królowej, tak? On wykonuje jej polecenia. I jakby tych tutaj nie widzimy, to jest wyzwanie, tego nie widać, tak? Czyli jakby może ty już masz wszystko, co masz w garści i nie ma potrzeby aż tak się spinania, tak? Bo możesz tutaj trochę po prostu jakby no niefajnie załatwić sytuację. Bo ta para znowu już jest spokojna, ona już siedzi na tronie i zarządza jakby wszystkim, tak? Całym tutaj światem. No to, czego będziesz doświadczać, no to jest ten paź kijów, który mówi w ogóle o nowym początku, o wiadomości. Mam wrażenie, że prawda, dostaniesz tą wiadomość o tym, że ten rycerz już w ogóle tutaj wyruszył, tak? Ty jakby może myślisz, że trzeba tutaj jakby coś wywalczyć, zrobić dla czegoś miejsce, porozpychać się, jesteś bardzo zdeterminowana, a tutaj okazuje się, że wiadomość jakaś jest. I bardzo w ogóle ładnie. Krótko mówiąc, bo mamy sytuację stabilną i taką zorientowaną, jest skupienie, jest cel, jest pewność, jest poczucie wartości, potrzeba kreacji, potrzeba stworzenia tego, czego chcemy, tak? Wykorzystania tego, co tutaj jest dookoła i No, mamy te symbole nieskończoności. I będzie jakaś wiadomość, pozytywna wiadomość, tak? Czy wysłana, czy do ciebie dotrze. Jakby idziemy tą ścieżką od tego cesarza, zaczynamy od cesarza, którego dopełnieniem jest cesarzowa. No i na koniec dostajemy tą cesarzową, więc jakby koniec z końcem potrzeba progresu i ten progres jest to uzupełnienie, dopełnienie, masz te talenty, nie musisz aż tak po prostu walczyć, bo ryzyko jest tutaj, że trochę po trupach będziesz szedł, a jakby, no bo bardzo tego chcesz, to jest zrozumiałe, ale jakby tutaj ten cesarz też tutaj właśnie, on tutaj widzi <laughs> to wszystko, tak? No dookoła ciebie, to może też chodzić tutaj sprawa o jakąś podwyżkę, o tego typu rzeczy, bo jakby dookoła ciebie sytuacja, która wpływa jakby na to wszystko, no jest jakaś gotówka, albo jakiś przelew, albo jakaś gotówka, która tutaj się kręci, albo coś tutaj musi się po prostu ruszyć, tak? Coś wiruje, coś, co ten mag chce, co on ma w głowie, tak? On sobie to wymyśla, a to się po prostu kręci w twoim otoczeniu. Mam wrażenie, że to są właśnie jakieś możliwości, które ty chciałbyś pochwycić. No i taki nowy początek tutaj występuje, tak? I nie widać, że tak naprawdę koło już ruszyło i rzeczy się zaczęły, bo rycerz kijów w ogóle mówi o działaniu, o tym, o podróży, te dwie karty również mówią o podróży, o wyruszeniu, czyli że już jakby ruszyliśmy. Jest ta podróż, tak? Więc coś musi jakby, no, statek, który wypłynął, musi przypłynąć, tak? Ale jakby nie widzimy, że już się ruszyło, tak? No i kończymy piękną kartą cesarzowej, która mówi o tym, że dostajesz wszystko, czego pragnąłeś, uzupełnienie tego. Jest to czy podwyżka, czy znalezienie partnerki, partnera odpowiedniego, tak? Takiego, jak sobie wymyśliłeś. Czy jest to właśnie nowa praca, bo tak też mogłoby tutaj być. Potrzeba tej kreacji zostaje spełniona. Także myślę, że wyzwaniem, aby jednak tutaj jakiś spokój zachować, albo będzie to jakaś osoba, bo jednak jest dużo tych płomienistych właśnie osób i sytuacji, więc po prostu myślę trzymać jakoś trochę nerwy na wodzy, <laughs> chociaż jest gorąco, tak? Także bardzo ładne czytanie, naprawdę ładnie się kończy. No także no, życzę powodzenia, byki, i pozdrawiam. Widzimy się w przyszłym miesiącu.